Dzień dobry, Kaja Rostkowska, to jest Rozmowa Dnia. Mamy pierwszy dzień wiosny, dlatego nasza rozmowa odbędzie się w nietypowym miejscu. Łączymy się z redaktorem Dariuszem Nowakiem. Halo, Darku.
Dzień dobry, witam serdecznie, a dzisiaj także wyjątkowo Daszbur. Daszbur, bo no, widać częściowo za mną, jesteśmy w lesie i nieprzypadkowo jesteśmy w tym w lesie, ponieważ dzisiaj pierwszy dzień wiosny i dlatego mamy wyjątkowych gości. Moim Państwa gośćmi są dzisiaj Dagmara Michalska, leśniczy Leśnictwa Ochla. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz Arkadiusz Pieróg, podleśniczy Leśnictwa Ochla. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Wiosna, wszystko budzi się do życia po zimie, przynajmniej tak byśmy chcieli to widzieć po tej zimie trudnej. No ja zawsze jak mówię, że jestem w lesie, mam na myśli coś innego, a mianowicie to, że jestem do tyłu z pracą, ale Państwo jak jesteście w lesie, to robicie inne rzeczy. No właśnie, jakie rzeczy robicie na początku wiosny w lasach?
Najważniejszą rzeczą na wiosnę jest dla nas sadzenie lasów. Odnawiamy, zalesiamy, sadzimy, żeby później mieć las.
To jest dużo codziennej pracy, Państwo tu spędzacie, nie wiem, w godzinach to można policzyć, to trwa tygodnie, czy to jest taka praca tylko, nie wiem, powiedzmy na pierwszy tydzień, paręnaście dni?
Trwa to około miesiąca, może nawet dłużej czasami. Zależy od ilości w danym roku.
A Państwo tutaj macie jakiś pomoc, czy robicie to własnymi siłami? Tam też w tle akurat nie widać, ale po naszej prawej stronie widzów także z boku można zobaczyć ludzi, którzy wykonają nasadzenia. No właśnie, to jest taka jedna ekipa, więcej takich ekip jest?
To jest zewnętrzna firma, Zakład Usług Leśnych. Oni wykonują jakby nasze zlecenia, to co my zaplanowaliśmy, oni sadzą własnymi rękami.
Okej, pytanie do pana Arkadiusza. Panie Arkadiuszu, jakie gatunki roślin, no i zwierząt powstają z tego snu zimowego? Czego teraz w lasach będzie więcej?
Mhm. Jakie gatunki roślin? No przede wszystkim jest to sosna zwyczajna, czyli królowa naszych lasów. Jej sadzimy zdecydowanie najwięcej. To jest od, od, od około od ośmiu do dziesięciu tysięcy sztuk na y, hektar. Y, poza tym są drzewa, gatunki też y, liściaste, to jest y, buk, y, dąb. Y, no jeszcze tutaj jest wielki odlot z gatunków y, iglastych. Y, jeżeli chodzi o zwierzęta, no to y, można zaobserwować y, coraz więcej, znaczy wie, wie, więcej, no z, zmieniają się
Tutaj jeżeli chodzi też o takie gatunki groźne, które też powstają, no ostatnio słyszeliśmy, że wilki ponoć w okolicy grasowały. Także mówimy tylko o tych gatunkach takich miłych dla oka, czy też jakichś może takich bardziej groźnych, niebezpiecznych także?
Znaczy wilki były zarówno i, to, to, i zarówno i w zimę, jak i w wiosnę można wilki zaobserwować. No w zimę jest ten plus, że widać tropy, bo na przykład jeżeli śnieg spadnie, to te, te tropy widać, widać jak ten wilk szedł. Na wiosnę jest to trudniej do zaobserwowania. A tak jeżeli chodzi o to przede wszystkim sarny, sarny, można obserwować zające.
Pani Dagmaro, czy oprócz zwierząt i roślin widać też, aby tą wiosną do życia budzili się ludzie? Widzimy więcej mieszkańców po prostu w lasach.
Tak, zdecydowanie. Więcej spacerowiczów, rowerzystów, y, kijkarzy. Zimą też, y, też jest ruch turystyczny, ale na wiosnę zdecydowanie się zwiększa.
Jeżeli chodzi o tą wiosnę, czym się wiosna różni od innych okresów roku, jeżeli chodzi o waszą pracę? No na pewno te nasadzenia, prawda? No zimą trudno o nasadzenia, ale są jakieś takie inne jeszcze istotne różnice?
Sadzenia są najważniejsze. No i też wiosną już zaczynamy planowanie na kolejny rok.
A na czym to planowanie polega?
Y, Planujemy, y, co będziemy sadzić w przyszłym roku. Planujemy zabiegi różne hodowlane, pielęgnacyjne.
Tutaj tej pracy jest więcej za biurkiem, czy jednak w terenie w, te, w tym okresie roku?
W terenie zdecydowanie przy sadzeniach.
Teraz pytanie do pana Arkadiusza. Panie Arkadiuszu, a oprócz tych działań, które macie swoje właśnie nasadzenia i te inne prace, zajmujecie się także edukacją?
I tak, zajmujemy się również edukacją. Będziemy to na przykład mieli dwudziestego szóstego kwietnia tutaj takie uroczyste sadzenie lasu, na które zapraszamy mieszkańców tutaj, żeby przyszli. Będą atrakcje też dla dzieci. Do tego różne zajęcia edukacyjne, które zajmują, przede wszystkim zajmuje się koleżanka, która zajmuje się edukacją i ona prowadzi takie zajęcia. No, poza, poza tym jakieś zajęcia na przykład sportowe. Tutaj na weekend ma być maraton, także tutaj też są różne atrakcje.
Czyli dzieje się, ale jeżeli chodzi o tą świadomość ludzi, ona jest z roku na rok większa. Widzicie Państwo jakąś poprawę, jeżeli chodzi, no nie wiem, na przykład o niezaśmiecanie lasu, bo to jest chyba problem od zawsze.
Widać, widać poprawę. Wiadomo, zdarzają się ludzie, którzy śmiecą, ale z tego co widać i to jest też pocieszające, że na przykład w młodszym pokoleniu już dzieci są od najmłodszych lat edukowane i wiedzą, jak się w lesie zachować, wiedzą, co mogą robić w lesie, czego nie wolno robić w lesie, znają się na zwierzętach na przykład i, i jest to bardzo ciekawe.
No, kiedy pojawia się wiosna, jest tych więcej spacerowiczów, o których też Pani mówiła, no to można tych śmieci więcej zobaczyć. Co najczęściej niestety ludzie wyrzucają? To są drobne rzeczy, czy to jednak ktoś, kto faktycznie, powiedzmy, miał remont i przywozi kupę gruzu, a nie tylko pojedynczy papierek po batoniku, z którym szło się w lesie?
A można znaleźć wszystko, zarówno pospacerowe rzeczy, czy jakieś papierki po cukierkach, chusteczki higieniczne, takie rzeczy, ale są również i właśnie na przykład opony samochodowe, części po samochodach, są części Po remontach, te worki z jakimś gruzem, z jakimiś rzeczami. To nie ma na to reguły.
Mhm. Pani Dagmaro, czy takie osoby mogą czuć się bezkarne, czy nie? Powinny się obawiać, bo wy macie na to swoje sposoby. I jaka jest wykrywalność takich rzeczy? Nie chodzi mi może o liczby, ale czy po prostu udaje się wykrywać jakieś takie przypadki?
W miejscach, w których notorycznie są wyrzucane śmieci, często pułapki, fotopułapki zostawiamy. Straż Leśna nam w tym pomaga. I czasami zdarza się przyłapać kogoś na gorącym uczynku.
My w Lubuskim mamy, można powiedzieć, większy lub mniejszy problem z tym zaśmiecaniem niż w innych częściach Polski?
Mamy bardzo duży problem. Mamy też dużo lasów. Teraz właśnie przy wiośnie wymiana opon, także sterty opon, jak grzyby po deszczu się pojawiają. Remonty, oczywiście to też bardziej latem i pojedyncze śmieci. Jest tego sporo, niestety.
Nie wiem, czy to właśnie jest ten okres, ale o to chciałem spytać. Co roku mierzymy się praktycznie od wielu lat już z suszą. Kiedy zacznie się ten okres, gdy o lasy trzeba będzie dbać bardziej? To już jest teraz, czy jednak to jeszcze nie ta pora, jeszcze ziemia jest dość zmarznięta albo, nie wiem, odpowiednio wilgotna?
Sezon przeciwpożarowy jest, jest już rozpoczęty. Służby nadleśnictwa czuwają od świtu do zmierzchu. Monitorujemy i gasimy pożary praktycznie w zarodku.
Jeżeli chodzi też właśnie o tą edukację, ludzie chociaż na tym polu, jeżeli nie na, ze śmieciami, to tutaj widać, że trochę już rozsądniej podchodzą do tego?
Zdarzają się ogniska w środku lasu i od tego pożary. Niestety jeszcze trzeba by więcej edukować.
A czego Państwa zdaniem brakuje? To jest kwestia podejścia, wygody, czy po prostu gdzieś tam braku wyobraźni bardziej?
Braku wyobraźni zdecydowanie. Ludzie nie myślą, że jak zapalą ognisko, to może się rozprzestrzenić po ściole, po ziemi i pójść do góry.
I trawy wypalają.
A to wypalanie traw, ale na obszarach leśnych to wypalanie traw jest dużym problemem, bo nie powiązałbym do końca właśnie takich obszarów trawiastych z, las, z lasem.
Wypalanie traw tak osobne.
Czy ja dodam, że często przy obszarach leśnych wypalana trawa i jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że z takiej łąki ogień wejdzie do lasu i, i wtedy się robi duży problem.
Skończę czymś bardziej e, przyjemnym. Czy lubuskie lasy są piękne? Czy do nich chce się wracać? Jak Państwo to widzicie, którzy no, na co dzień, nie chcę powiedzieć, żyjecie w tych lasach, no ale jest to wasza druga skóra.
Oczywiście, że tak. Są bardzo piękne. Ja to nawet dla porównania mogę, bo kiedyś byłem w Norwegii i niby skandynawski klimat jest taki piękny, ale w mojej ocenie nasze lasy są o wiele ładniejsze, są o wiele bardziej różnorodne. Jest tutaj no, dużo wiele piękniejsze są niż obce.
Pani Dagmaro, mówi się, cudze chwalicie, swego nie znacie. Nie będę kazał chwalić w takim razie cudzego, a poproszę o chwalenie własnego. Jak w leśnictwie Ochla z tymi lasami? Czy pani je lubi, kocha?
Bardzo lubię, tak kocham wręcz.
Mamy lasy, w leśnictwie Ochla są lasy mieszane, sadzimy dużo liściastego gatun- liściastych gatunków, przebudowujemy te monokultury sosnowe. Tak pięćdziesiąt procent sadzeń w tym roku to jest liść, czyli dąb, buk głównie, ale jest też sosna, ponieważ siedlisko, siedlisko nam mówi, co możemy sadzić.
Mm, Spacerowo one są bezpieczne? Trzeba się czegoś obawiać, wybierając się w lasy w nadleśnictwie Ochla?
Nie trzeba niczego się obawiać, trzeba się przygotować na spacer, jeżeli chcemy się wybrać na dłuższy spacer. Szlaki są oznaczone, szlaki turystyczne, szlaki Nordic Walking, szlaki rowerowe również, także tylko wybierać się do lasu.
No, okazuje się w takim razie, drodzy Państwo, że lubuskie lasy, a na pewno te z leśnictwa Ochla, są dla każdego. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim gościem była Dagmara Michalska, leśniczy Leśnictwa Ochle.
Dziękuję.
Dziękuję. I Arkadiusz Pieróg, podleśniczy Leśnictwa Ochla.
Dziękuję.
A to była rozmowa dnia Lubuskiego Centrum Informacyjnego. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejną.